Witajcie, Barbara Czekaj. Dzisiaj odcinek o tym, jak rozpoznać niedojrzałego rodzica w swoim życiu i jakie to będzie miało skutki dla naszego życia i jak się od tego uwalniać. O tym będzie dzisiaj i w kolejnych odcinkach. Nazwałam ten mini kursik kursem uwalniania od przeszłości i przypomnę jedynie, jak ważna jest w tym celu samoświadomość, czyli ciągłe nazywanie, uświadamiania sobie, reflektowanie tego, w jakiej jesteśmy sytuacji, nazywanie nieoceniające oczywiście tego, w czym tkwimy, w czym jesteśmy. Edukacja, czyli wiedza, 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 czytanie, dowiadywanie się, słuchanie takich odcinków, wszystko to nas ubogaca i sprawia, że co nazwane, to już się nie odstanie i już jesteśmy kroczek ku tej wolności bliżej. I oczywiście działanie, przejście potem do zajęcia się sobą w odpowiedni sposób i otoczenie dobrym środowiskiem, aby to sprzyjało naszym, naszej zmianie. Wszystko to zmierza do wolności od powtarzania nieświadomych wzorców, bo jak pewnie już wiesz, i tutaj jeszcze ja o tym opowiadam, to co nieświadome, no dzieje się takim automatem. Na szczęście w naszym mózgu jest taka umiejętność działania automatycznego, bo gdybyśmy musiały, musieli od nowa odkrywać codziennie każdą czynność i jej znaczenie, to nie byłoby, nie był, nie, nie można by zrobić paru kroków do przodu i podjąć decyzji o podstawowych czynnościach codziennych, a więc to jest dobry, dobry wzorzec, ale czasami w pewnych dla nas niedobrych, niekorzystnych mechanizmach ta nieświadomość tego, co, co się dzieje, nam właśnie nie sprzyja i dlatego tutaj o tym mówimy, dlatego nagrywam, dlatego się dzielę i czytam dla Ciebie różne książki. A więc swoboda w tym, żeby odzyskać dostęp w sobie, w swoim życiu do wybierania, do, do decydowania o tym, co naprawdę jest tutaj dla mnie dobre i co będę chciała robić, no to oczywiście to jest uświadomienie sobie też, w jakiej relacji byłam w dzieciństwie, jaka to relacja wywarła na mnie wielki wpływ. I tutaj właśnie nazywanie tej niedojrzałości rodzica wydaje mi się, znaczy wydaje mi się, jestem pewna, jest bardzo ważne, żeby otworzyć taki ocean swoich możliwości, prawdziwych możliwości wybierania, bycia, kreowania, właściwie przypominania sobie swojej prawdziwej istoty, czyli ta wolność od przeszłości, to jednocześnie ocean nowych możliwości, takich prawdziwych, na które masz wpływ. Taka nieświadomie przyjęta rola, którą przyjęłyśmy w dzieciństwie, taka zadana nam przez rodzica i świadomie, i nieświadomie z jego strony, ma o wielkie znaczenie w naszym przyszłym życiu. Oczywiście nie jest to tak, że jak miałyśmy niedojrzałego rodzica, to nie możemy zawrzeć dojrzałego związku. Oczywiście jest to jak najbardziej możliwe. Tutaj mówimy o tym, jak właśnie poprzez to uwalnianie się z zadania, pomieszczania kawałków swojego rodzica, jak to uczynić, jak to w ogóle zobaczyć, że coś takiego ma miejsce. Ponieważ może cię dziwić takie określenie, że pomieszczamy kawałki swojego rodzica, ale w psychoterapiach, w sesjach też coachingowych, w ogóle wszelkich rozwojowych procesach widzimy, jak bardzo i swoim własnym oczywiście też dostrzegam, ile nie swoich myśli, przekonań przechowujemy, wierząc w nie, też biorąc je wprost tak jeden do jednego od autorytetów, nie reflektując, bo nie było na to ani możliwości jako dzieci, też nie mamy takich narzędzi, nie miałyśmy takich narzędzi. A więc pochłonęłyśmy różne sposoby bycia razem, bycia blisko. Jeśli naszym rodzicem była osoba, która nie umie, nie umiała być blisko, to oczywiście dostałyśmy też w pakiecie pewne no, niezbyt funkcjonalne w tworzeniu bliskich relacji, w cudzysłowie, umiejętności. Po prostu się nauczyłyśmy od rodzica, jak być z nim blisko, z nią, czy to była mama, czy tata, a nie służy nam to w tworzeniu bliskich relacji, które chciałybyśmy nawiązać. Co cechuje takiego niedojrzałego rodzica? Tu jest taki spis kilku rzeczy, też może nie być to zupełnie nowe, ale myślę, że dla części osób może być jednak dość odkrywcze, że jego rodzic na przykład nie cechował się empatią. Przy czym mówimy tu o pewnych takich stałych rysach tej osoby, nie to, że czasem była osoba nieempatyczna, bo na przykład była zajęta jakąś ważną czynnością. Chodzi nam o totalny brak dostępu do swoich uczuć, do wrażliwości. Na przykład taki rodzic jest z reguły niezainteresowany swoim dzieckiem, tylko samym sobą, a nawet jeśli interesuje się dzieckiem, bo karmi, ubiera i zaprowadza do szkoły i płaci, to tak naprawdę czuje dziecko, że tam czegoś brakuje. Jako dorosła osoba jesteśmy w stanie nazwać, że tam brakowało, brakowało po prostu zaangażowania, bliskości emocjonalnej. Dla rodzica tego typu liczy się on sam i jego sztywne, nieugięte przekonania, często nie mające wiele osadzenia w realności na temat na przykład nas jako dzieci. A więc wtedy pochłaniamy też pewien obraz samych siebie, który dostajemy od rodzica, który właśnie nie ma kontaktu ani z samym sobą za bardzo, ani z nami, a jednak dziecko może się zacząć wydawać, że to jest jakaś prawda o nim. I te odklejanie tych nie swoich właśnie kawałków, czyli tych elementów przekonań na nasz temat, jest też, uważam, tutaj bardzo ważną, ważnym celem uzyskiwania tej samoświadomości. Taki rodzic niedojrzały również nie toleruje wszelkich różnic, a więc jeśli różni, a dziecko różni się oczywiście od niego, bo nie z nim, a więc jeśli tego typu relacja ma miejsce, to dziecko może zacząć mieć poczucie, że coś z nim jest nie tak, skoro rodzicowi to nie pasuje i zaczyna się jak najbardziej upodabniać, czy też właściwie tak trochę udawać yy, siebie, jakim nie jest, ale co przeczuwa, może się podobać rodzicowi. Dalej odwrócenie ról. Dziecko zaczyna być osadzane w roli właściwie rodzica, który ma właśnie pochłaniać, tak przetwarzać emocje rodzica. Ma się jakoś tak przy-, przystosować do roli pojemnika na jego nieprzetrawione przez niego emocje, których on sam nie chce w sobie, nie jest w stanie się z tym skontaktować, prze-, właśnie przetrawić, przemetabolizować umysłowo, mentalnie i dać sobie z tym radę. Taki rodzic zaczyna to umieszczać, te swoje właśnie kawałki w dziecku i atakować je w dziecku, czyli tu mamy ten właśnie mechanizm identyfikacji projekcyjnej. Dziecko oczywiście nie wie, co się dzieje, rodzic zaczyna atakować lub zachowuje się tak, jak gdyby te kawałki w tym dziecku były faktycznie tam jego, tego dziecka, i zaczyna też je niszczyć albo się na to obraża. Są bardzo różne reakcje prowadzące do wielkiego zamętu w umyśle dziecka na temat, jakim ono jest naprawdę. Tak więc widzisz, że dziecko z takim rodzicem nie ma łatwo, zaczyna przejmować rolę właściwie rodzica, swojego rodzica, który kieruje się przyjemnością, który nie bierze odpowiedzialności za swoją rodzicielską rolę, którą to rolą jest często właśnie pomieszczanie dziecka, czyli żeby ono mogło jak w zwierciadle przyglądać się w dojrzałym rodzicu, który różne reakcje, cechy indywidualności dziecka przyjmuje, cieszy się tym, w jaki sposób oddaje w formie swojej uwagi, zainteresowania, pamiętania też o tym, że właśnie takie rzeczy są i pytania, towarzyszenia w różnych odkryciach dziecka. Tutaj tego nie będziemy miały. A więc jeśli widzisz, że coś takiego stwierdzasz w swoim życiu, to wiedz, że nie musisz już dalej obsługiwać i ogarniać tych nie swoich kawałków, czy tych kawałków rodzica. Droga do tego może wieść poprzez oczywiście pracę nad sobą, ale jak najbardziej odpowiedź brzmi tak, nie musisz i jest możliwe tego nie robić. Jako osoba już dorosła, wiedząca o tym, poszerzająca swoją wiedzę na temat takich zjawisk, możesz już teraz mieć świadomość, że masz prawo wybierać, decydować, na co się zgodzisz, na jakie myśli, na jakie przekonania, co wypreparujesz ze swojej głowy, wiedząc, że to już nie jest twoje, ani nie jest też dla ciebie pożądane. Czyli możesz w swobodzie pływać w tym oceanie swojego życia i możesz się zwolnić z presji ulegania, jaką rodzic może ci proponować, czyli może wprowadzać cię w poczucie winy, kiedy nie ulegasz jego manipulacjom, no bo tak można by nazwać to, do czego on zmierza, czyli on będzie, rodzic będzie próbował, czy matka, czy ojciec, odtwarzać z tobą, nawet z dorosłą osobą już pewne znane mu i potrzebne mechanizmy do tego, żeby sama ta osoba, ten rodzic niedojrzały, żeby mógł się z sobą jakoś tam wytrzymać, a dotąd służyłaś mu, służyłaś mu jako dziecko właśnie do utrzymania tej względnej pseudorównowagi w sobie, tej niedojrzałej równowagi. Taki rodzic potrzebuje cię więc do odgrywania tych swoich mechanizmów, do tkwienia w nierozwiązanych problemach, dopóki to bierzesz i właśnie się tym próbujesz opiekować, zajmować, pomieszczać, zwracać, troszczyć.
A rodzic nadal poprzez to unika kontaktu z konsekwencjami swoich życiowych wyborów, codziennych wyborów, czyli ciągle jesteś taka zapraszana do, do tej wspólnej gry, którą rodzic real-, tego typu realizuje nieświadomie, ale częściowo też świadomie. Wydaje mi się, że to może być jedno, jedno z drugim. Możesz być też osobą bardzo zmęczoną w związku z takim życiem, a więc to uwalnianie, to takie pewne takie pozwolenie sobie na wizję lepszych widoków na swoje życie, lepszych też krajobrazów w samej sobie, takich właśnie przestrzennych, takich z, z, z elementami swobody, że to jest jak najbardziej mile widziane dla twojego mózgu, dla twojego umysłu, ponieważ to zmęczenie noszeniem nie swoich części, nieprzetrawionych części przez rodzica, wzięcie od niego właśnie tych rzeczy jest po prostu wykańczające, także może to się skończyć jakimś objawem, lękiem, niepokojem, jakimś, jakimś smutkiem. I to jest w pewnym sensie normalne. Pamiętaj, że w tym kontekście jest jak najbardziej zdrowa reakcja, świadcząca o tym, że po prostu to nie jest twoje, jest ci ciężko, no i że za tym kryje się chęć, chęć zmiany. Tu stawiam kropkę i za jakiś czas ciąg dalszy.